Ja nie wiem, jak można wydawać zbiory zadań, w których są nieużywane od 50 lat wielkości fizyczne. No kurwa mać. 1000 kg siła na metr sześcienny. Super. Poprawimy to, żeby było współczesne. Będziemy się posługiwać gęstością, a nie jakąś pierdołą z XIX wieku. Gęstość wody. Schematyczny obrazek. No to jest coś w ten deseń. Teraz zrobię przekrój poprzeczny wzdłuż średnicy. No i do pełna wody. Teraz załóżmy, że biorę kropelki z powierzchni wody, podnoszę je i tu wywalam. Tylko że praca wykonana przy podniesieniu każdej kolejnej kropelki będzie coraz to większa, bo będę podnosił te kropelki z coraz to większej głębokości. Podnoszę, przesuwam, puszczam, spada. To robi pompa. Ręcznie się tego nie robi. Przy każdej kropelce wykonuję dodatnią pracę, bo wektor przemieszczenia będzie w górę zwrócony, pionowo w górę. Wektor działającej siły też będzie pionowo w górę. Po co działam siłą? Bo równoważę siłę ciężkości. Żeby podnosić jakąś kropelkę, powiedzmy tą, muszę równoważyć siłę ciężkości na nią działającą. Ale praca potrzebna, żeby ruszyć kropelki, które są na tym samym poziomie, będzie taka sama dla każdej kropelki, więc ja się skupię na jednym takim wąskim paseczku. Wąskim, żeby móc przyjąć, że kropelki w nim są na tej samej głębokości, w tej samej odległości od najwyższego punktu naczynia. Jeśli to będzie odpowiednio wąskie ten plasterek, to będę mógł na niego patrzeć jak na walec o promieniu tym mniejszym, im głębiej ten plasterek i grubości delta Y. Rozwiążę to w jakimś układzie współrzędnych, narysuję go. Oś X, oś Y. To jest promień tego konkretnego walca. Skoro to jest ten konkretny, to oznaczę go indeksem I, RI. A to jest jego grubość. A ten wektor to będzie jego odległość od początku układu współrzędnych. I jak widać, przy podnoszeniu kolejnych takich warstw YI będzie rosło. Będzie rosło od zera, bo na początku biorę z poziomu zerowego, do R, bo naczynie w najgłębszym miejscu ma głębokość równą promieniowi, bo to jest pół kole. Praca potrzebna, żeby wytargać taki ity pasek, taki ity walec, to będzie siła na niego działająca razy o ile mam go przesunąć.
Tu tak naprawdę jest iloczyn skalarny i ktoś mógłby się całkiem słusznie zastanawiać, że no przecież siłą działam w tą stronę, a y jest w drugą stronę, więc wykonuje ujemną pracę, tak? No nie, no bo wektor przemieszczenia to będzie minus yi, ale tutaj się bawię samymi wartościami, więc whatever. Wektor przemieszczenia jest równy yi co do wartości. Zapiszę to. To jest delta y, delta x we wzorze na pracę, iloczyn skalarny. I mogę sobie zapisać, że co do wartości delta x z tego wzoru, to na tym obrazku yi. Ale wektorowo to są wektory przeciwne. Taki niuans. Ok, żeby obliczyć tą porcję pracy potrzebną, żeby wytargać taki walec, muszę znać siłę ciężkości na niego działającą, bo siła, którą będę ciągnął, będzie musiała równoważyć siłę ciężkości. No i muszę wiedzieć, w jakiej odległości od powierzchni to jest. To najpierw może ta siła. MG, nie? To będzie masa tego i tego kawałka. W niektórych podręcznikach tutaj wszędzie piszą delty, czyli tu byłaby delta i tu też byłaby delta. Nie wiem, czy warto. Może warto. W każdym razie taka i ta masa to będzie gęstość razy objętość. Objętość i tego kawałka. Objętość walca to jest pole powierzchni razy wysokość, czyli pi r kwadrat musi być indeksowane, bo każdy z tych walców będzie miał inny promień. No okej, tylko mam teraz problem z tym RI, ale nieduży. Trójkąt prostokątny, czyli z tego trójkąta. Więc kwadrat promienia i tego walca będzie czymś takim. Wzór wygląda legitymacyjnie, im głębiej jestem, tym mniejszy będzie promień, bo YI oznacza głębokość. To se to tu podstawię. I jeszcze uwaga, taka jedna w kwestii notacji. Jak mówiłem, w niektórych podręcznikach nie srają tak tymi deltami wszędzie, tylko piszą indeks I albo J, albo K, zależy jak tam kto lubi. I to znaczy, że chodzi nie o całą pracę czy całą siłę, tylko o siłę czy pracę odnoszącą się do i tego kawałka. Więc tutaj tak jakby mam dwa razy powtórzoną tą samą informację i ta delta tu trochę jest głupia. Wywalę ją. Tak? Tu chodzi o pracę potrzebną na wytarganie, wypompowanie i tego walca. Jak sumuję te wszystkie prace, no to pięknie wyjdzie całkowita praca. Delta tu wygląda tak se moim zdaniem, no ale Krysicki i Włodarski potrafią tak pisać. Zresztą to tam jest chuj, to tylko notacja, byleby wynik się zgadzał. Wychodzi na to, że już wiem, jaka siła będzie potrzebna do wytargiwania i tego walca, bo MI mam tutaj, se je wezmę.
Razy g. No i wychodzi na to, że w takim razie już wiem, jaka praca będzie potrzebna do wytargania i tego kawałka. FI, czyli całe to razy YI. Ten znak mnożenia tutaj wygląda przerażająco. No, lepiej. No i teraz całkowita praca to będzie suma tych wszystkich tych małych prac. Tylko żeby wyszło precyzyjnie, to z y musimy dążyć do zera. No i za WI wpisuję to. No i suma nieskończonej ilości elementów jest niepoliczalna w skończonym czasie, a tych składników sumy będzie nieskończenie wiele, jeśli poszczególne delta y będą dążyć do zera, będą nieskończenie małe. W takiej sytuacji suma przechodzi w całkę. Całkował będę w granicach od zera, to jest początkowa głębokość, z której zabieram, do maksymalnej głębokości równej r. Dy, czyli nieskończenie mały y. Wtedy dostaję nieskończenie cienki pasek i faktycznie praca przy wytarganiu każdej kropelki z nieskończenie cienkiego paska jest taka sama. No i teraz została matematyka sama, już po fizyce. Porządkuję to wyrażenie, bo wygląda tak se. Kurwa, kwadrat zgubiłem. Rozbiję to na dwie całki. Stałe polecą przed znak całki. Tutaj mam y kwadrat i y to jest y do trzeciej i to zostanie jako funkcja podcałkowa, wszystko inne przed znak całki. Obie całki z tego samego wzoru, z tego. No tu plus jakaś stała, ale to w całce oznaczonej nieistotne. Zgodnie z tamtym wzorem tu będę miał y kwadrat przez 2, no bo to jest y do pierwszej. Nie? W granicach r 0. Tu z kolei będę miał y do trzeciej, czwartej przez 4. W tych samych granicach.
Czyli podstawiam górną granicę. Podstawienie dolnej sobie daruję, bo i tak mi się całe wyrażenie wtedy zeruje. No to wygląda legitymacyjnie, bo jak mam odejmować, to ta powinna być ta sama jednostka, tu będzie ta sama jednostka. I teraz w odpowiedziach są pewnie napisane jakieś pierdoły z kilogramem siłą. Wezmę, sprawdzę. No i nie pomyliłem się. Trudno wyczuć, czy to jest to samo. Zrobię rachunek jednostek. Jeśli tutaj jednostka jest taka, jak powinna być, a liczyłem pracę, więc powinien wyjść joule, to raczej jest dobrze. Joule to jest newton razy metr, czyli joule to będzie wymiar Newtona, kilogram razy metr na sekundę kwadrat razy metr, czyli kilogram razy metr kwadrat na sekundę kwadrat. Tu powinno wyjść to samo. Mam metr do czwartej razy gęstość razy przyspieszenie. <laughs> Jak to poskracać? No ale widać, że tu będzie m do piątej przez m do trzeciej, czyli m do drugiej. Jednostka się zgadza. Po podstawieniu wychodzą z obu te same wielkości, tylko trzeba pamiętać, że kilogram siła to jest 9,81 newtona. Zresztą to widać, jak się chwilę popatrzy na te wzory. To 250 tutaj to jest 1/4 z gęstości wody. No a G, bo kilogram siła to jest ciężar, czyli mg. Dlatego tu jest G, a tu nie ma. Tutaj przyspieszenie ziemskie siedzi w tym badziewiu.